Makijaż dla początkujących, czyli jak zrobić to piękne oko przy pomocy jednego cienia, jednej kredki i jednego pędzelka. Zaczniemy sobie od cienia w płynie. Nakładam go aplikatorem na ruchomą część powieki, a później paluszkiem wklepuję. Ważne, żeby wklepywać mniej więcej do załamania. Następnie chwytam za kredkę w kolorze brązowym, delikatnie maluję kredkę do połowy oka na dolnej powiece, a następnie troszeczkę wyciągam i zagęszczam rzęsy. Kredka jest żelowa, więc poradzisz sobie z nią nawet jeżeli jesteś osobą początkującą. Teraz wystarczy zabrać pędzelek precyzyjny do rozcierania i troszeczkę tutaj właśnie rozetrzeć granice, żeby wszystko wyglądało na takie bardziej wyblendowane. To będzie też fajny sposób, jeżeli dopiero uczysz się robić kreskę. Jest to najprostsza aplikacja. Tuszuję rzęsy i makijaż dosłownie w 2 minuty gotowy. Zaobserwuj po więcej makijażowych wskazówek.